Witajcie na kanale B M W Dobrzański Kraków. Chciałem Wam dzisiaj pokazać B M W X pięć. Auto pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku. Przebieg tego samochodu to jedyne dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów. Samochód jest wyposażony w silnik diesla dwulitrowy o oznaczeniu dwadzieścia pięć D i mocy dwieście trzydzieści jeden koni mechanicznych. Przejdziemy sobie dookoła, pokażę Wam całą bryłę tego samochodu. Lakier tego pojazdu to szafirowo-czarny metalik. Bardzo elegancki, w połączeniu z jasnym wnętrzem nieźle wygląda. Tutaj standardowo dwie okrągłe końcówki układu wydechowego, oczywiście elektryczna klapa, kamera cofania, felgi osiemnastocalowe zapewniają bardzo dobry komfort jazdy. Przejdziemy sobie do wnętrza pojazdu i tutaj na pokładzie mamy, mamy najwyższy model foteli, czyli fotele komfortowe, elektrycznie regulowane z pamięcią. O audio, audio dba zestaw hi-fi. Mamy tutaj oczywiście też dużą nawigację, kierownicę pakietową. Tak wygląda tylnia kanapa, boczek. Na pokładzie mamy również adaptacyjne reflektory diodowe. Z takich uszkodzeń mankamentów mamy tutaj lekko zarysowany przedni zderzak, ale generalnie auto wygląda nieźle. Niski przebieg. Jeśli chodzi o pakiet serwisowy, mamy tutaj pakiet serwisowy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku lub do przebiegu sto tysięcy kilometrów, także tutaj jeszcze jak najbardziej kilka serwisów możemy wykonać bezpłatnie. Także dzięki za uwagę. Jeśli Wam się podoba ten samochód, piszcie, dzwońcie.